Z tobą na chacie to nowość od Darii Zawiałow w Supernowej, a dzisiaj w każdej chacie w Polsce Konrad Traczyk. To właśnie z nim spędzicie ten środowy wieczór. No i będzie miał dla was między innymi nowość od Piotrka Kupichy i formacji Feel. Piotr Jachim, dzięki za dziś. Słyszymy się jutro po szesnastej. Pięknego wieczoru. Cześć!
Autopromocja.
W Radiu Supernova nie ma szans na nudę.
Kto tam dziś źle podpowiadał?
Mąż!
Dawaj go do telefonu. Halo, halo, panie mężu, jak ma pan na imię?
Pan Grzegorz.
Panie Grzegorzu, proszę nie wprowadzać pani Marzeny w błąd.
O poranku, o poranku, po poranku to my wprowadzimy was w dobry humor. Kuba Adamiak i Paweł Bogaj. Codziennie od szóstej do dziewiątej. Tylko w Radiu Supernova.
Autopromocja.
Reklama.
Deweloper Proneko zaprasza na dzień otwarty na inwestycji Kaskada Jasień przy ulicy Profesora Stankiewicza siedem. Już dziś zarezerwuj sobie czas dwudziestego trzeciego września od godziny jedenastej. Porozmawiaj z naszymi doradcami przy pysznej kawie. Wybierz mieszkanie idealne dla Ciebie i zgarnij dziesięć tysięcy na urządzenie kuchni. Kaskada Jasień to funkcjonalne mieszkania gotowe już w tym roku. Kup i zamieszkaj lub zainwestuj i wynajmij.
Ja już mam.
Ja też.
Ja też. Pan też.
A ja?
Ty też.
I my też.
szesnaście milionów Polaków już ma dostęp do wielu bezpłatnych leków. Program obejmuje dzieci i młodzież do osiemnastu lat oraz seniorów po ukończeniu sześćdziesięciu pięciu lat. To komfort i oszczędność. Bezpłatne leki dla zdrowia Polaków. Kampania Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia.
Mój ulubiony zespół to zespół Lidla. Od lat jestem ich wiernym fanem, a od niedawna z nimi pracuję. Czuję się tu bezpiecznie, bo wiem, że to praca na lata. Brzmi lidlealnie? Wejdź na kariera lidl kropka p l i aplikuj.
Na wszystko, co dobre, trzeba poczekać? <laughs> Takie stwierdzenie to dla mnie beka, bo tu i teraz mam giksów czterysta. W plusie na kartę z tego korzystam. Sociale, głosówki, wideo rozmowy, świat wirtualny stoi otworem. Swipe, tapy, szery i lajki. A na to wszystko gigabajty, więc w plusie masz ich czterysta na już. Bez tego pakietu dziś ani rusz.
W Plus na kartę nie musisz czekać. czterysta gigabajtów masz tu i teraz. Szczegóły na plus kropka p l.
Lato w Volvo to lato bez V A T. Oferta pełna korzyści, a po podatku V A T ani śladu. Zdecyduj, który model będzie twój. Volvo X C sześćdziesiąt, a może Volvo X C dziewięćdziesiąt. Dowiedz się więcej. Volvo Car Plichta Gdynia, Morska trzysta czternaście.
Stawiać żagle! Stery w dłoń! Kierunek zawodowy sukces! Dołącz do załogi Adro Invest, specjalizującej się w budowie i remontach statków. Trwa rekrutacja do pracy w Europie na stanowiska monter kadłubów, spawacz, monter rurociągów, malarz. Zapewniamy transport i zakwaterowanie. Adro Invest, Rumia Jana Sobieskiego czterdzieści siedem, adro myślnik ships kropka com.
Reklama.
Co? Gdzie? Kiedy?
SuperNova Trójmiasto poleca.
Tym razem coś dla fanów małych i dużych, egzotycznych i domowych, kudłatych i łaciatych. Jednym słowem, wszystkich zwierzaków. W weekend za tydzień w Gdańsku rusza Zoo Festival. Na targach czekają karmy i zabawki dla zwierząt, wyposażenie terrariów i akwariów, no i oczywiście wiele więcej. Gościem specjalnym Zoo Festiwalu będzie Krzysztof Tatar, czyli mistrz psiego treningu. W programie także wystawy zwierząt, a Zoo Festival odbędzie się na gdańskim stadionie Polsat Plus Arena.
dziewiętnasta minęła, jedni po robocie, drudzy na drugiej zmianie, ale damy radę w rytmach najlepszych polskich hitów. Konrad Traczyk, witajcie i zapraszam. A Urszula na początek.
Znowu myślę tylko.